Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Ja sotę, ponieważ pokażę Wam dzisiaj moją poranną rutynę pielęgnacyjną. Zapraszam. Jak pewnie zdążyliście się już zorientować, nie jesteśmy u mnie w łazience, bo tam nie ma okna. Światło jest słabe. <laughs> To znaczy słabe jak na nagrywanie, bo tak normalnie nie brakuje tam światła. Musiałabym przenosić lampy. Po co to robić i kombinować, skoro mogę usiąść tutaj przed Wami i nałożyć to wszystko tutaj. Pozwólcie, że zanim zacznę aplikować te wszystkie warstwy na siebie, nałożę balsam. Bo zaraz po umyciu głowy i nałożeniu toników to zwykle właśnie balsam na usta wjeżdża, można tak powiedzieć. Obecnie jest to LANOLIPS, to jest ta ich 101 Ointment Multipurpose Super Balm. Bardzo przyjemny, bardzo fajny. Daje mi dokładnie takie efekty, jakie daje mi ta maska na noc, której ja używam i na noc, i na dzień, od Laneige, z tym, że tu jest, moi drodzy, ile tego produktu tutaj jest? Wiecie, że nie widzę? A, przepraszam, 9 gram. 9 gramów, tak powinnam powiedzieć. 9 gramów jest. Nie pamiętam, ile jest w Laneige, ale no już niedługo to wykończę. Laneige starcza mi na dłużej. I chociaż to jest świetne, gęstsza formuła niż ta maska od Laneige, to jednak sięgnę po Laneige znowu. Już mam zapas zrobiony. Kiedy nakładam moją pielęgnację poranną, przyznaję, że tu już mam taki wyćwiczony rytuał. Wchodzę do łazienki rano, jeszcze wszyscy śpią, myję głowę, myję twarz żelem, zaraz go Wam pokażę, bo twarz żelem już myłam w łazience. No właśnie nie opowiem Wam za chwilę o tym żelu. Mały przerywnik. Ja jestem na etapie montowania tego filmiku i jak zaczęłam przeglądać materiał, który nagrałam, moi drodzy, zapomniałam Wam powiedzieć o tym żelu. Tak się rozgadałam o hydrolatach, tonikach, że kompletnie mi to wyleciało z głowy. Ale trzeba wspomnieć o żelu, bo korzystam z jednego od lat. I czasem, przyznaję, mam romanse z innymi produktami, ale potem wracam bezapelacyjnie do żelu od CeraVe. To jest ich oczyszczający żel do mycia dla skóry normalnej i tłustej. Zaznaczam, że to jest dla normalnej i tłustej cery z zieloną naklejką z tej strony, dlatego że oni mają jeszcze wersję bardziej nawilżającą. To jest emulsja do mycia nawilżająca, niebieska już etykieta, znaczy etykieta z niebieskimi elementami. Nie korzystałam z tamtego produktu. Ten jest fantastyczny. Moi drodzy, on zawiera ceramidy, on zawiera niacynamid, moi drodzy, kwas hialuronowy, jest bezzapachowy. To jest żel, który pięknie domywa wszystko. Ja mam tendencję, właściwie moje pory mają tendencję do zapychania się w strefie T.
On pięknie wszystko domywa, czyści. Mówię o bardzo tłustych formułach, jak olejki czy gęste, tłuste masła do demakijażu, którymi ten mój makijaż pod koniec dnia właśnie rozpuszczam. Później zmywam sobie wszystko tym żelem, wszystko pięknie, ładnie schodzi, domywa się, przy czym cera nie jest nadmiernie wysuszona. Tak, ja później muszę nałożyć kolejne etapy pielęgnacji, ale nie ma tego poczucia ściągnięcia skóry zaraz po suszeniu twarzy ręcznikiem, a przy czym, wiecie, no widzę, że te moje pory są doczyszczone, czyli mocny, bardzo skuteczny, przy tym w miarę delikatny jak na kosmetyk do cery mieszanej i tłustej, jak na kosmetyk, który ma właśnie dogłębnie wszystko wyczyścić i domyć, jest super. Ja z reguły sięgam po takie wielkie, litrowe pojemniki, ale no nie zawsze są dostępne w internecie. Bardzo często jest tak w ogóle, że są etapy, może tak, że ten kosmetyk ciężko w ogóle dostać. Ja go widzę na półkach czasem w drogeriach, aptekach, Super-Pharm, bo jego kupicie w aptekach, w tej części aptecznej. Są takie momenty, że nigdzie go nie można dostać. Więc ja mam zawsze zapas u siebie w domu. Ja z nim nie jeżdżę, to muszę przyznać. Bo to opakowanie, chociaż można kupić mniejsze, ta pompka, to wszystko, te jego gabaryty sprawiają, że ja nie lubię go do kosmetyczki wsadzać. Tak, miałam etap, że przelewałam go do takich typowo podróżnych pojemniczków, ale zwłaszcza jak lecę samolotem, zmiany ciśnienia, czasem się to wylewa, potem muszę czyścić kosmetyczkę, nie lubię tego, więc lubię na podróże mieć gdzieś tam w zapasie u siebie w szafce piankę do mycia. Wykończyłam, bardzo fajna była piankę z Eveline, tą wersję kokosową. Mam teraz, już mi się nie chce iść, <laughs> piankę z Orientany, taką chyba z opcją złota pomarańcza, już nie pamiętam dokładnie. Więc na wyjazdy biorę pianki, one się świetnie sprawdzają, ale tak na co dzień w domu, wiecie, rano, wieczorem, żelik z CeraVe, magia. Tak, i teraz zapraszam Was z powrotem do tego oryginalnego materiału, a ja wracam do montowania. Myję twarz żelem, myję głowę, no i nakładam tą pielęgnację przy mokrych włosach, ale z racji tego, że będę tutaj mówić i troszeczkę to wszystko potrwa i te moje włosy, zanim skończę nagrywać, wyschną, a tego nie chcemy, bo wtedy <laughs> zrobi się naleśnik. No nie, no może nie naleśnik, ale one nie będą tak puszyste i nie będą tak fajnie ułożone, więc najpierw ułożyłam włosy, później umyłam twarz. <laughs> Nie jest ranek, jakbyście się nie zdążyli zorientować. Nie jest ranek, dzieci już są w szkole, ja już byłam na siłowni, ale z racji tego właśnie, że byłam na siłowni i wzięłam sobie, bo to jest dłuższa historia, <laughs> ale i tak ją Wam opowiem. Poszłam na siłownię i ja zwykle na siłownię biorę sobie jakiekolwiek kremy nawilżające w saszetkach. Takie próbki, jakie dostajecie ze sklepów internetowych z Sephory czy z Douglasa do zamówienia, co Wam wrzucają. I ja je mam posegregowane, wiecie, balsamy do ciała, kremy nawilżające, kremy pod oczy i jak idę na siłownię, sobie wyciągam z pudełeczka krem nawilżający, idę. Na siłowni biorę oczywiście prysznic, później nakładam ten krem nawilżający, jadę do domu szybciutko i tam jeszcze aplikuję SPF, reaplikuję.
I wszystko jest ok. Z tym, że tym razem na siłowni wzięłam sobie, muszę mieć bałagan w tych moich saszetkach, wzięłam sobie jakiś krem nawilżający, ale z jakimś tyntem. I tak nie do końca mi się to podobało. Znaczy nałożyłam na siebie, bo nic innego na twarz i nic innego nawilżającego nie miałam. Ale przyjechałam do domu i stwierdziłam, że muszę dokładnie umyć twarz, no i oto jesteśmy, bo stwierdziłam, że to jest świetny moment na to, żeby Wam pokazać moją pielęgnację poranną, nałożyć to wszystko jeszcze raz na twarz, jak już się będę tak porządnie szorować, więc zaczynamy. I zaczynam, moi drodzy, od toników, a właściwie od toniku i hydrolatu. Najpierw skupmy się na hydrolacie. Pozwólcie, że najpierw go aplikuję, bo już <laughs> czuję, że potrzebuję. Nakładam go tylko na twarz. Dlaczego? Dlatego, że to jest hydrolat z oczaru wirginijskiego. Oczar wirginijski wysusza, moi drodzy. On ogarnia troszkę to moje sebum. Już Wam zaraz mówię, co ten produkt tutaj zawiera. To jest po prostu 100% hydrolatu z oczaru wirginijskiego, który działa przeciwzapalnie i łagodząco. On oczywiście też funkcjonuje jako tonik, tonizuje skórę i przygotowuje ją do dalszych procesów, kosmetyków, do dalszych etapów pielęgnacji. I ja z oczarem wirginijskim obcuję, można tak powiedzieć, od lat już. Moja cera go uwielbia. Z tym, że z racji tego, że on działa jednak troszeczkę wysuszająco, to nie mogę go aplikować na moją szyję, ponieważ wtedy ta szyja moja robi się wysuszona, taka pergaminowa. Więc na szyję idzie co innego, zaraz Wam pokażę co. Ale jaka jest różnica między hydrolatem a tonikiem? Tonik to jest po prostu gotowy kosmetyk, z reguły oparty na wodzie albo na hydrolacie właśnie, a hydrolat to jest efekt uboczny, moi drodzy. Jak się nazywa ten proces? Efekt uboczny destylacji parą wodną olejków eterycznych. Swojego czasu wyrzucono ten produkt jako resztki właśnie, a potem zorientowano się, że on jednak ma właściwości pielęgnacyjne, tonizuje świetnie właśnie cerę. No i ja od lat po oczar sięgam. Swojego czasu w Stanach Zjednoczonych miałam taki tonik z oczarem marki Thayers, on jest niedostępny w Polsce. I rok temu, czy jeszcze w tym roku na początku przerzuciłam się na ten hydrolat marki Nature Queen, on niewiele kosztuje. Ja tutaj czytam ze strony Cosibelli informacje dla Was dzisiaj, dlatego że oni mają tą swoją stronę świetnie zorganizowaną. Tam jest bardzo często więcej informacji o produkcie niż na stronie producenta tego produktu. I ja, co prawda, może tego konkretnego kosmetyku akurat tam u nich nie kupuję, ale tam też jest w bardzo przystępnych pieniążkach za 100 ml, bo takie opakowanie trzymam w dłoni, trzeba zapłacić 22 zł. Zawsze rano pierwsza rzecz, jaką nakładam na siebie na twarz, tego nie robię już wieczorem, ale o wieczorze kiedy indziej będziemy mówić. No ale co robię z szyją? Bo ja specjalnie dzisiaj założyłam, moi drodzy, tą bluzkę na ramionczkach. Trochę było mi za chłodno, więc sweter też wjechał. No, żebym tutaj Wam nie szumiała mikrofonem.
Aplikuję oczywiście wszystkie kosmetyki na twarz, na szyję i na dekolt. I no, hydrolat na twarz, ale na szyję i dekolt i rano, i wieczorem. Prebiotyczny tonik marki Skintra. To jest złoto w szklanej buteleczce z etykietą pochodzącą z recyklingu. To jest tak fenomenalny produkt, że ja z niego korzystam latem jako krem nawilżający, bo to jest bardzo bogata formuła, zaraz Wam pokażę. To może być też serum. Zimą jest to dla mnie właśnie tonik. To jest, tak jak powiedziałam, złoto. Nic się nie może zmarnować. Aplikujemy na szyjkę i ja Wam tutaj już czytam, co jest dobrego w tym toniku. Przede wszystkim dostajecie całkiem sporo, bo 100 ml tu jest. Tu w środku jest skwalan, są emolienty, przepraszam, emolient suchy, który wygładza. O, koło mikrofonu będą szumy, będą trzaski. Jest kochany przez moją cerę ekstrakt ze sfermentowanych drożdży. Tutaj jest 5%, stężenie 5% tego składnika aktywnego. Jest azeloglicyna, 3% stężenie. Rozjaśnia przebarwienia naskórkowe i skórno-naskórkowe. Zapobiega powstawaniu przebarwień. Jest tutaj izomerat sacharydowy, to jest polisacharyd, który dogłębnie nawilża i utrzymuje odpowiedni stopień nawilżenia Waszej skóry. Jest tutaj 2% stężenie niacynamidu, jest tutaj inulina, to jest prebiotyk, jest beta-glukan, przepraszam, który silnie nawilża. Jest też Black Bee Ohm Powder. Jest to opatentowany składnik pozyskiwany ze sfermentowanego miodu czarnych pszczół ze Szwajcarii. Co on robi? Przywraca zdrowy balans mikroflory skóry, poprawia poziom nawilżenia. Jest tutaj też alantoina oczywiście, dogłębnie nawilża, zmiękcza, koi, wpływa regeneracyjnie na Waszą skórę, słuchajcie. I można by tutaj tak czytać właściwie, bo tutaj jest o wiele więcej informacji. Ja Wam takie wypunktowałam tylko najważniejsze. Zostało mi go tyle. To jest moje drugie opakowanie i oczywiście, że kupię sobie kolejne. Nie miałam jeszcze nigdy czegoś nawet podobnego w dłoniach, na twarzy. Moja skóra go uwielbia. Ten filtrat ze sfermentowanych drożdży sprawia, że te moje powiększone pory trochę się uspokajają. To moje zaczerwienienie w okolicy nosa też jest złagodzone. Pory się zwężają, ta skóra wydaje się gładsza, jest mięciutka, nawilżona, ale nie przenawilżona z racji tej swojej bardzo bogatej formuły jak na tonik. Nie jak na krem, ale jak na tonik. Świetnie jako krem nawilżający latem, przy mojej cerze mieszanej się sprawdza. Świetny kosmetyk. Naprawdę, jeśli jeszcze nie próbowaliście niczego marki Skintra, a to jest marka stworzona przez właścicieli sklepu Cosibella, to proponuję zacząć od tego toniku, bo naprawdę jest wyjątkowy. I co dalej? Przyznaję, że moja pielęgnacja poranna jest mniej rozbudowana <laughs> niż ta wieczorna, ale dzisiaj na tej porannej się skupiamy. Będzie krócej. To na pewno, moi drodzy. Później serum pod oczy i to jest to serum 15 ml z NIOD. To jest ich Fractionated Eye Contour Concentrate. Szklane opakowanie, pipetka, dosyć płynne. Czekajcie, pokażę Wam. Nie wiem, czy złapię ostrość, ale widać mniej więcej, że jest raczej płynne, chociaż jest takie lekko tłustawe, bardzo delikatnie, lekko tłustawe pod palcem. Słuchajcie, ja sobie je właśnie aplikuję na okolice oczu, na powiekę górną i tutaj. To jest serum, które ma w sobie peptydy. Znowu przeskakuję na stronę internetową. Ma kwas hialuronowy, ma biokompleks drożdży, który zmniejsza widoczność cieni pod oczami, ma roślinne kompleksy silanetriolu, które zmniejszają opuchliznę i redukują przebarwienia. Jest niacynamid też, nie wiem, gdzie ja się tak spieszę. Są peptydy. Moi drodzy, co ten produkt powinien robić? Wyrównywać kolor skóry, spłycać zmarszczki, zwiększać syntezę kolagenu, nawilżać, redukować opuchliznę i cienie pod oczami, niwelować przebarwienia wokół oczu. To nie jest kosmetyk, który Wam zastąpi krem nawilżający, krem pod oczy. Absolutnie, jest przede wszystkim za mało nawilżający. To jest serum, coś, co trzeba jeszcze kremem przykryć. Tak jak powiedziałam, on jest taki bardzo delikatnie tłustawy pod palcem. On, ten kosmetyk, on bardzo szybko się wchłania i właściwie tutaj już nie ma o czym mówić. Wchłonął się ekspresowo. Ja korzystam z tego kosmetyku, ponieważ mam opadającą powiekę i ona była opadająca od zawsze. Oczywiście jak byłam młodsza, skóra była jędrniejsza, to nie było to tak widoczne. Im jestem starsza, tym tam ta skóra po prostu wiotczeje. I był taki okres, że ja odstawiłam ten kosmetyk, bo on nie należy do najtańszych. I zauważyłam po miesiącu, że znowu ta moja skóra zaczyna leżeć po prostu na rzęsach. To już jest ten etap, <laughs> moi drodzy. Nie wiem, niektórzy mnie namawiają, znaczy tak wiecie, niezbyt agresywnie, niezbyt inwazyjnie, a może bym sobie tutaj coś tak... Nie mówię nie, może w końcu dojdzie do takiego etapu, że po prostu będzie mnie ta powieka wkurzać i pójdę do jakiegoś chirurga, powiem, poproszę ten kawałek odciąć, nie wiem, co oni tam z tym robią tak naprawdę. Na razie staram się <laughs> odwlec ten moment jak mogę. Nie zarzekam się, nie krytykuję innych, którzy sięgają po takie metody. Jak na razie nie mam na to ochoty. To się nie sprawdza. W widoczny sposób napina to moją skórę. Znaczy nie czuć tego napięcia po aplikacji kosmetyku, bo wiem, że takie kosmetyki też na rynku są, że czuć napięcie.
Tutaj nie czuć napięcia, natomiast ja widzę po mojej skórze, że ona robi się jędrniejsza i po prostu ta skóra nie jest już tutaj aż tak bardzo zwiotczała. Oczywiście nie jest tak, przynajmniej w moim przypadku tak nie było, że jak sięgniecie po to serum, po tygodniu, dwóch będzie efekt wow, bo ja pamiętam, że na efekty musiałam troszeczkę poczekać, miesiąc co najmniej, ale jest zauważalna różnica, tak jak powiedziałam. No i miałam etap, że próbowałam czegoś innego, nie sprawdziło się, bardzo szybciutko wróciłam do tego kosmetyku, zrobiłam sobie zapas na stronie internetowej deciem.com, ponieważ oni w listopadzie zawsze mają miesiąc zniżek i zaopatrzyłam się w ten kosmetyk. Starcza na bardzo długo. Tu jest małe opakowanie, tak jak powiedziałam, 15 ml, ale starcza na długo, no bo wiecie, kropla dwie, tyle. I jak już mam to serum pod oczy nałożone, ono już wsiąkło, <laughs> ale wiecie, no nie mówię sama do siebie w łazience, jak aplikuję pielęgnację, to aplikuję witaminę C na twarz, szyję i dekolt. I ostatnio zużyłam dwa opakowania, moi drodzy, oczywiście jedno po drugim, witaminy C marki Skintra. Tej marki. Ono jest w 20% stężeniu, ma kwas ferulowy, jest fenomenalne, ale jak szukałam sobie, robiłam zakupy na stronie Bielendy, to zauważyłam, że oni mają coś takiego. To jest ich seria Energy Boost, to jest to 4% rozjaśniające serum z ultrastabilną witaminą C. Tu też jest kwas ferulowy, ale tego nie wyczytacie na stronie Bielendy, bo to jest właśnie jeden z tych przypadków, gdzie Cosibella ma o wiele lepiej opisane produkty niż producent. Bo na przykład ze strony Cosibella dowiadujemy się, że jest tu kwas ferulowy, który zwalcza wodne rodniki, że ta witaminka jest w 4% stężeniu, no to wiemy oczywiście tutaj już z opakowania. Nie jestem kosmetologiem, chemikiem, kiepska byłam z chemii. Wiem, że witamina C powinna być w ciemnym opakowaniu, bo jest wrażliwa jednak na działanie promieni słonecznych. Fakt, że to ten kosmetyk mieszka u mnie w łazience, w szufladzie, on promieni słonecznych no teraz je widzi. Nie zauważyłam też, żeby ten kosmetyk na żadnym etapie, nawet czasami wiecie, jak jest osad pozostałości przy aplikatorze, to one, jak jest witamina C, to są miejsca, gdzie ten produkt robi się po prostu żółty, pomarańczowy. Tu nie zauważyłam czegoś takiego. Pozwólcie, że ja sobie zaaplikuję. To jest taki żelik. O. Zaaplikuję sobie ten kosmetyk. Jedna pompeczka starcza mi na całą twarz. Jest bardzo przyjemny w dotyku, taki żelowy, miękki. Jak zacznie wsiąkać w twarz, w cerę, to będzie lepki. Natomiast trzeba mu dać troszeczkę spokoju. On wsiąknie całkowicie i już tej lepkości nie będzie. Druga pompeczka idzie na szyję i dekolt.
Staram się tutaj tego mikrofonu nie szturchać. Tutaj jest 15 ml produktu, więc nie starczy mi na długo. <laughs> Ale jest bardzo przyjemny ten kosmetyk, muszę przyznać, i w użytkowaniu. Moja skóra ma takie lekkie glow teraz i to glow się utrzyma, aż nałożę kolejną warstwę mojej pielęgnacji. Przyznaję, że to glow nie pojawiło się natychmiast. Ja pamiętam, że jedna z Was pytała mnie, jak pokazałam na Instagramie, że korzystam teraz z tego kosmetyku, pytała mnie, czy jest takie subtelne glow, bo witaminka C od marki Skintra rzeczywiście sprawia, że ta skóra tak lekko lśni. Nic agresywnego, nic z drobinką, żadna perła, taki blask zdrowej cery. Ja to bardzo lubię. I pierwsze 2-3 dni nie zauważyłam takiego efektu, ale już przy każdym następnym dniu zauważam, że właśnie skóra lśni w taki bardzo przyjemny, zdrowy sposób. Już lepkości nie ma, to serum się całkowicie wchłonęło, nie ma o czym mówić. Przyjemne, tylko tak jak zaczęłam opowiadać i nie wiem, czy skończyłam ten mój długi wywód, nie wiem, jak się ma ta witamina C do tego, że ten produkt nie robi się żółty, nawet przy końcu tutaj tego aplikatora, że to opakowanie jest przeźroczyste, może na tym polega ta jej ultrastabilność, nie wiem. Natomiast bardzo przyjemny kosmetyk. Czy kupię kolejne opakowanie? Kurczę, powiem Wam, że nie wiem. Chyba tylko i wyłącznie dlatego się zastanawiam, że jest tutaj go po prostu niewiele. 15 ml, ale nie wykluczam. I moi drodzy, krem pod oczy. Jedyny. <laughs> Jedyny, jaki kurczę mam u siebie od lat już chyba. To jest oczywiście marka Paula's Choice. To jest seria jej Clinical, fioletowe opakowanie, nazywa się Ceramide Enriched Firming Eye Cream. Są tutaj ceramidy, jest retinol, jest witamina C, co właśnie... A nie, wytarłam, kurczę, ale może będzie przy samym końcu. Widać lekko żółciutki. Widzicie, produkt wyszedł z tej dyszy. On w ogóle jest taki lekko żółciutki. Nie kładę całej pompki tego kosmetyku, bo wtedy tego produktu jest po prostu za dużo. Mam wrażenie, że wtedy się czasami korektor roluje, tak jakby za dużo było tego nawilżenia, skóra wypija to, co tam chce wypić, to, czego potrzebuje, a resztę zostawia. Natomiast jak takie pół pompeczki sobie wycisnę i sobie tutaj wklepię właśnie w powiekę, pod okiem, robię to dziwnie, bo staram się cały czas, żeby nie ruszać mikrofonu. Ekspresowo się wchłania, pięknie nawilża, moi drodzy. Oczywiście można go dostać też na stronie Cosibelli. To nie jest filmik sponsorowany. Cosibella nawet nie wie, że ja pewnie ten filmik kręcę i tak z ich <laughs> strony korzystam, posiłkuję się informacjami z ich strony, ale po prostu tam jest wszystko fajnie wypisane. Są ceramidy, wzmacniają barierę ochronną skóry, jest witamina C, Jest retinol, jest ekstrakt z winogron, są peptydy, jest alantoina i bisabolol, koją i łagodzą skórę, nawilża pięknie, ujędrnia w zauważalny sposób. Mam już zapas, moi drodzy, bo tak jak powiedziałam, korzystam z tego kosmetyku od lat i miałam mały romans z innym kosmetykiem na początku zeszłego, rok temu chyba, tak, to był luty, czy styczeń nawet. Sięgnęłam po ten, co to było? Nawet nie pamiętam. Wymazałam z pamięci. Nie było to dobre. Wróciłam do tego kremu, ale mam ochotę na coś nowego. Tylko, kochani, to musi być tłuste. Właściwie nie tyle tłuste, co bardzo treściwe. Ja nie sięgam już po takie kremy lekkie, nawilżające. Tu musi być moc. Tu jest moc. Nie jest tak właśnie tłusto, ale treściwie, co ja bardzo doceniam. Może to o te ceramidy chodzi. Nie wiem. Ten kosmetyk jest świetny. Zastanawiam się nad tym kremem od Bobbi Brown. Musiałabym go chyba zmacać w Douglasie, żeby sprawdzić jego konsystencję. No to od lat mi się sprawdza. No i tak jak powiedziałam, kolejne opakowanie, już jest rezerwa zrobiona. Ale się zastanawiam. No jak coś macie, dajcie znać w komentarzach. Wiecie co, jednak chociaż trochę mi chłodno, znaczy właściwie ciepło jest w mieszkaniu, ale jakoś tak lubię sweterek i tak dalej. Już mam dość martwienia się tym mikrofonem, moi drodzy, już na sam koniec filmiku. Krem nawilżający. To jest moment, w którym ja, kiedy już to wszystko ładnie wsiąkło, krem też, serum, aplikuję krem nawilżający. Z tym, że mój krem nawilżający skończył mi się 5 dni temu. To nie jest tak, że ja od 5 dni nie nawilżam mojej cery, nie, bo to wszystko trzeba teraz fajnie przykryć. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pokażę Wam teraz krem świetny. Znaczy 5 dni z niego korzystam i uważam, jak do tej pory wszystko, jak to mówi mój brat, gra i buczy. Natomiast to jest krem z SPF-em, a u mnie z reguły to są dwa oddzielne etapy pielęgnacji. Może Wam najpierw pokażę, z czego korzystałam do tej pory. Jako krem nawilżający miałam ten krem z Orientany ze śluzem ślimaka. Świetny jest, bo on fajnie nawilża, ale nie ma, jest bardzo przyjemny. Bardzo dużo kosmetyków, które mają śluz ślimaka jako składnik aktywny, są takie śluzowate właśnie. U mnie wolniej się wchłaniają, albo potem się zbrylają w jakiś dziwny sposób. Ten był super. Pewnie bym sama po niego nie sięgnęła, gdyby marka Orientana nie przesłała mi paczki PR-owej. Wykończyłam go i jako SPF na niego kładłam ten krem z filtrem od cosrx. To jest Aloe Soothing Sun Cream SPF 50. Jego tutaj niewiele zostało, ale ja myślę, że po prostu wrzucę sobie go do mojej torby na siłownię. To jest przyjemny też, przyjemnie nawilżający kosmetyk. On się pięknie wchłania, moja cera mieszana go uwielbia, nie zapycha mnie. Pozostawia lekkie glow, muszę przyznać, ale mniejsze niż ten filtr, krem z filtrem marki Holika, też aloesowy w zielonym opakowaniu. Ja normalnie bym z niego jako krem nawilżający i krem z filtrem korzystała, z tym, że teraz jak jest zima, zauważyłam, to może być kwestia tego, że jest Przeprowadziliśmy się do nowego mieszkania, znaczy rok temu, ale no, mieszkanie jest relatywnie nowe, mamy dużo drewna, mamy bardzo sucho w mieszkaniu. To drewno, mam wrażenie, że jeszcze tą wilgoć, nie wilgoć, wilgotność, wilgoć z powietrza spija. Nasze nawilżacze chodzą non-stop i codziennie trzeba je wypełniać wodą, słuchajcie, w każdym pomieszczeniu, w każdym pokoju, w salonie, w kuchni, w biurze, w pokojach dziecięcych, w naszej sypialni stoi nawilżacz powietrza i one non-stop chodzą na maksa i nawilżenie powietrza jest na poziomie 40%. No więc to się odbija też na mojej cerze, centralne ogrzewanie chodzi i ten krem w obecnej sytuacji jest na mnie troszeczkę za mało nawilżający, żebym ja mogła z niego korzystać jako z kremu nawilżającego i SPF-u. I właśnie jakiś czas temu, 5-6 dni temu, tak jak powiedziałam, kochani, zaczęłam aplikować to. To jest Bielenda Professional znowu, to jest ich seria Supreme Lab, właściwie seria Barrier Renew, bo to są kosmetyki z ceramidami. To jest odżywczy krem na dzień SPF 30. Wolałabym, żeby to była 50, ale teraz jak jest zima i w ogóle szaro, buro i ponuro, już się tutaj przełączam na stronę Cosibelli oczywiście, to 30 ujdzie w tłumie, moi drodzy. Co tu jest? Na stronie Bielendy <laughs> niewiele wyczytałam. Tu są filtry chemiczne, jest olej babasu, który odżywia, zapobiega parowaniu wody, są ceraminy, jest hialuronian sodu, który nawilża, jest olej Sacha Inchi, który odżywia, poprawia elastyczność skóry. Mam też krem na noc, świetny jest, bogatszy. Ta formuła też nie jest taka, wiecie, lekka. Natomiast, chociaż bałam się, że będzie za tłusty, za bogaty, że będę się świecić, będę się szybko wyświecać. Nie. Patrzę w podgląd, teraz się zaczerwieniłam, jakaś taka agresywna się zrobiłam. I ja go aplikuję wszędzie, na szyję, z tyłu też, na uszy. Chyba trzasnęłam w mikrofon, tak? Na dekolt. To wszystko trzeba rozsmarować. Czekajcie, nie z tej strony. Z tej strony, o, krem tutaj, na dłonie. A, i odrobinka. Za dużo wzięłam. Pod oczy i na powieki. No bo tam też filtr trzeba nałożyć. I tak, zaraz po aplikacji oczywiście będę się świecić, ale kiedy to wsiąknie, kiedy ta moja skóra to wypije, będzie miękka, nawilżona, taka ukojona troszeczkę, uspokojona można powiedzieć. Będę miała filtr, jest nawilżenie, nie będę się świecić za bardzo, nie będę się szybko, nie wiem, wyświecać. On nie jest za bogaty, nie jest za tłusty. Fenomenalny jest teraz, muszę przyznać, na tą porę roku moją. No latem to by była zbyt bogata konsystencja, zbyt bogata formuła, ale teraz jest super. Do tego jest jeszcze filtr, tak jak powiedziałam. Za wcześnie, żebym Wam powiedziała, czy on na przykład mnie będzie zapychać. Nie zauważyłam tego na chwilę obecną, ale jeszcze jest za wcześnie. Na pewno ładnie leży na nim makijaż, to Wam już mogę powiedzieć. Nic się nie zbryla, nic się nie ciastkuje, świetnie sobie te produkty, po które obecnie sięgam, z nim radzą, a właściwie on radzi z nimi.
Ten filtr też świetnie sobie radzi, ale no, gdybym jeszcze to aplikowała teraz na ten krem z Bielendy, to już byłoby za dużo. Wiem, bo próbowałam. I od tego gadania, moi drodzy, wyschły mi usta troszeczkę, więc balsamik. Na tym etapie już powinnam się z Wami pożegnać, ale jeszcze Wam pokażę, co robię codziennie. Jak już nałożę to wszystko na siebie i biegnę dalej, na przykład gonić moje dzieci, żeby tak, to już jest z reguły ten etap, że ja je wołam na górę, że ja zjedliście śniadanie, chodźcie się ubierać i myć zęby. Wyciągam sobie to z mojej szuflady w łazience. To jest masażer z firmy The Body Shop. Te kuleczki się tutaj pięknie kręcą, pięknie masują, są chłodne, bo to jest metal, bardzo ładnie się wygodnie czyści i masaż. Ja mam tendencję do tego, że budzę się po prostu opuchnięta strasznie. Czasem to widzicie pewnie na filmikach, jak nagrywam rano, że ta powieka jest napuchnięta, tutaj pod okiem jest napuchnięte, więc sobie taki masaż robię. Trochę mnie to budzi, troszeczkę ta opuchlizna jest zmniejszona. To jest w gruncie rzeczy też przyjemne. <laughs> Więc codziennie, kiedy moje dzieci szczotkują zęby i zaczynają się ubierać, to ja w mokrych jeszcze włosach, w nałożonej pielęgnacji, tak 5 minut się masuję, nie dłużej. No czasami biegam po mieszkaniu z tym <laughs> masażerem, zależy od dnia. Z reguły jednak to wszystko mam tak wyliczone, że właśnie masuję się 5 minutek i lecę dalej. I tak oto, moi drodzy, prezentuje się moja pielęgnacja poranna. Dajcie znać, czy macie ochotę na tą wieczorną, która jest bardziej, chciałam powiedzieć, rozbudowana, skomplikowana. Nie jest, po prostu też zależy od tego, jaki mamy dzień tygodnia. Więc dajcie znać, czy to też chcecie zobaczyć. Ja Was zapraszam w środę i wtedy opowiem Wam nie tyle o bublach, co o kosmetykach i do pielęgnacji, i do makijażu, które mnie po prostu rozczarowały. O tym będzie w środę. Do zobaczenia. Na razie, pa!